Dzień dobry. Witam w poranniku niecodziennym. Nazywam się Krystyna Strohmayer. Jestem magistrem inżynierem oraz certyfikowaną nauczycielką metody Feldenkraisa. Jestem również współtwórczynią przyjaznego Twojego miejsca. Dzisiaj trzecia część serii Sięgaj do przodu, usprawnij oddech, ruchy łopatek i ramion. W serii tej, składającej się z 4 mini lekcji według metody Feldenkraisa, obserwujemy, jak oddech wpływa na sprawność naszych ruchów. Mam nadzieję, że lekcja ta pobudzi Twoją kreatywność oraz przygotuje Ciebie do wszelkich zadań dnia dzisiejszego z ciekawością i energią. Jeśli dzisiejsza lekcja będzie Ci się podobać, naciśnij like. Nie zapomnij nacisnąć subskrybuj. Odwiedzaj nas tak często, jak możesz. Zapraszamy 3 razy w tygodniu na nowe poranniki o różnych tematach. Co potrzebujesz, aby wziąć udział w lekcji? Krzesło z płaskim siedzeniem. Zazwyczaj twarde krzesło kuchenne jest najlepsze. Ja potrzebuję mój wspaniały notatnik, aby nie opuścić żadnych ważnych informacji. Jeśli usłyszysz jakiś nieznany tobie szelest, to ten notatnik. Ty nie musisz patrzeć na mnie. Skieruj całą swoją uwagę na to, co się dzieje w tobie, kiedy wykonujesz ruchy. Oczy możesz mieć lekko przymknięte. Siądź na skraju twojego krzesła. Obie stopy spoczywają płasko na podłodze. Kolana i biodra są ugięte pod kątem prostym.
Podnieś twoją prawą rękę do przodu, do wysokości barku. Poruszaj ją do przodu, nie ruszając kolana. Czy poruszyłeś, poruszyłaś głowę? Powtórz kilka razy, nie ruszając głowy. Zrób pauzę z ręką opuszczoną. Ponownie podnieś prawą rękę i powtórz ruch. Pozwól twojej głowie odwrócić się w lewo, kiedy twój prawy bark porusza się do przodu. Powtórz kilka razy. Potem opuść rękę i odpocznij. Podnieś lewą rękę do przodu i poruszaj ją do przodu, nie ruszając kolana. Czy poruszyłeś, poruszyłaś głowę? Pozwól głowie odwracać się w prawo. Powtórz kilka razy. Czy możesz za każdym razem udoskonalić ruch? Powtórz ten sam ruch i zrób za każdym razem wdech. Kiedy bark rusza się do przodu. Powtórz ruch raz jeszcze i zrób wdech za każdym razem, kiedy bark jest po drodze do tyłu. Który sposób oddychania ułatwia poruszanie się barku? Zatrzymaj ruchy i odpocznij. Podnieś teraz prawą rękę do przodu i poruszaj twój bark do tyłu. Kilka razy. Opuść rękę i odpocznij troszkę.
Podnieś prawą rękę i poruszaj bark do przodu i do tyłu. Pozwól głowie brać udział w ruchu. Powtórz kilka razy. Głowa rusza się w lewo, kiedy ramię idzie, kiedy bark porusza się do przodu. Zatrzymaj ruchy, opuść rękę i odpocznij. Podnieś lewą rękę i poruszaj bark do tyłu kilka razy. Opuść rękę i odpocznij trochę. Podnieś lewą rękę i poruszaj bark do przodu i do tyłu. Pozwól głowie brać udział w ruchu. Głowa w prawo, kiedy ramię do przodu. Zatrzymaj ruchy, opuść rękę i odpocznij chwilę. Podnieś obie twoje ręce i na przemian wydłużaj je, sięgając do przodu. Powtórz kilka razy. Zauważ, co się zmieniło w tym ruchu po wykonaniu ruchu w dzisiejszej lekcji. I to jest koniec części trzeciej serii Sięgaj do przodu. Życzę wspaniałego dnia i zapraszam do kolejnych nagrań w poranniku niecodziennym. Część czwarta i ostatnia tej serii będzie w poniedziałek 12 września. Do zobaczenia.